Trzecia, być może dla mnie najważniejsza taka impresja, nie wiem, czy Państwo to podzielacie, ale ja to widziałem, może dlatego, że siedzę blisko, że jedynym chyba zdenerwowanym i coraz smutniejszym politykiem na sali był Jarosław Kaczyński. Wcale się nie dziwię. Jest zmiana warty na prawicy, jest ewidentnie nowy lider prawicy. Nie wiem, kto z Was usłyszał dzisiaj gorzkie słowa od bardzo zdenerwowanego pana Kaczyńskiego, który z dziennikarzy chyba dowiedział się, że jest chamem, tak? Tak? Słyszeliście to? Słyszę. Więc wydaje mi się, że te nerwy prezesa Kaczyńskiego są uzasadnione. Nie chciałbym być dzisiaj w jego skórze. Także na razie to tyle, bo wiecie, nie ma się co wyżywać na podstawie jednego orędzia, chociaż mógłbym zgłosić tu bardzo wiele uwag, na przykład jeśli chodzi o tę gotowość do budowania fundamentów praworządności w Polsce. Mógłbym uznać, że to była próba dowcipu czy szyderstwa ze strony pana Nawrockiego i ław PiSu, bo posłowie PiSu reagowali bardzo energetycznie. Kiedy padły słowa o tym, że prokuratura się nie podoba panu Nawrockiemu, prezydentowi Nawrockiemu, to wybuchły takie frenetyczne oklaski w ławach PiSu. No ja się nie dziwię, że nawet jeśli niektórzy narzekają, że rozliczenia za wolno, wiecie, ale nie dziwię się, że PiSowi bardzo zależy na tym, żeby prezydent Nawrocki jakoś skutecznie paraliżował pracę prokuratury, ale chcę powiedzieć, niedoczekanie wasze. Także no dzisiaj wysłuchałem tych